Siema, z tej strony Paweł i Paweł.
Tak jest.
Dzisiaj rozpoczynamy nasz odcinek trochę nietypowo, bo z wnętrza pojazdu. Z wnętrza pojazdu, jakim jest Ariel 3.0.
Warto wspomnieć, że jest to Ariel na baterii litowej, więc dzięki temu ma większy zasięg, lepsze przyspieszenie. No i ogólnie jedzie się nim przyjemniej. Zapewne zgodzi się ze mną, Pawle?
Zdecydowanie tak. Tutaj to aż byłem zaskoczony, jak to na początku zaczyna przyspieszać i ciągnie tak aż do prędkości maksymalnej. Ale o tym wszystkim, czy to wszystko, pokażemy Wam w dalszej części odcinka. A i sorry za takie ruchy, takie trochę tej kamery, ale ciężko to tak stabilnie utrzymać. O właśnie, w jednym miejscu.
Drodzy widzowie, jak wspomniał duży Paweł wcześniej, odcinek dzisiaj troszeczkę nietypowy, ponieważ jesteśmy w trasie, można by nazwać Arielem, a konkretnie jedziemy pozwiedzać Wrocław wraz z dużym Pawłem. Przy okazji pokażemy Wam kilka miejsc we Wrocławiu i dzięki temu też zobaczycie, jak ten pojazd sprawuje się w takich warunkach stricte miejskich. Warto zaznaczyć, jest sobota, jest popołudnie, więc ruch będzie taki dość, dość, ni to mały, ni to duży.
Umiarkowany.
No dokładnie, umiarkowany. Pawle, do Ciebie pytanie, jak uważasz, jak pojazd tak realnie sprawdzi się, czy to w korkach, czy... Bo jak wiemy, Wrocław jest najbardziej zakorkowanym miastem, więc na korki możemy śmiało liczyć pomimo soboty.
Nie, spokojnie damy radę, tutaj nie będzie, myślę, jakichś problemów. No nie poprzeciskamy się w tych korkach, jakbyśmy to zrobili na skuterze czy na jakimś motocyklu. Ale powoli swoim tempem dojedziemy do celu i nie będzie to, myślę, najgorsze tempo.
Warto jeszcze wspomnieć, że prędkość, którą cały czas trzymamy, licznik wskazuje 46 km na godzinę, więc tak na dobrą sprawę cały czas będziemy poruszać się według mnie tempem miejskim.
Słuchajcie, stoimy na światłach w tej chwili i to jest dobry moment, żeby pokazać Wam, jak przyspieszamy. Od zera.
Rura!
Ło, BMK w tyle zostawiliśmy.
Do 46, no 5-6 km.
To jest moment.
Tak, jeszcze tutaj mieliśmy troszeczkę ten podjazd, ten start pod górkę. To nie był taki płaski start, że po prostu ruszyliśmy sobie, tylko było lekko pod górkę. Także widzicie, że naprawdę całkiem fajnie to przyspiesza. I to jest moment, kiedy możemy zacząć mówić o aspektach technicznych. Aspekty techniczne. Za przyspieszenie odpowiada silnik o mocy 3000 W.
Tak. Co daje nam jakieś 4 konie mechaniczne, dobrze liczę?
Coś koło 4 koni mechanicznych, tak? I jak mnie pamięć nie myli, jest to najmocniejszy trójkołowiec chyba.
W naszej ofercie?
I jak w naszej ofercie trójkołowiec zadaszony, żeby...
Wiesz co, mamy, powiem Ci tak, taki do użytku cywilnego to jak najbardziej, no bo jest też inny model, model cargo, on jest mocniejszy, no ale wiadomo, cargo musi dźwigać ładunki, więc z takich, tak na dobrą sprawę użytkowych, do użytku dnia codziennego, to jak najbardziej jest to najmocniejszy.
I kolejną rzeczą, która jest bardzo istotna w poruszaniu się, to jest zasięg.
No tutaj już koło stówki mamy realnego zasięgu.
Koło 100 km. O, ja widzę, że tutaj Paweł jakby mógł, to by nawet zaczął wyprzedzać.
Ja nie... <laughs> Powiem Ci szczerze, ja nie wierzyłem w to, że ja będę musiał, jadąc tym pojazdem, odpuszczać gaz, bo ktoś będzie jechał wolniej od nas, a jednak
I warto zauważyć, że my nie jesteśmy w tej chwili w strefie żadnej. Tutaj jest normalnie ograniczenie do 50 km na godzinę, a my sobie jedziemy, ja tutaj tak, z tylniego siedzenia podglądam 35-37 km.
35, nie, około.
34 w tej chwili. Także zobaczcie, że ten pojazd w pełni wystarcza na to, aby się poruszać po mieście. Już tutaj. Dobrze, ja zacząłem mówić o baterii. Zasięg to jest około 100 km. No i myślę, że to jest całkowicie wystarczający zasięg na to, żeby po mieście się poruszać i nawet spod tego miasta dojechać do centrum. Tak?
Tak.
Tutaj
Zobacz, klasyczny Mustang.
właśnie, tutaj Wam pokażemy jeszcze Mustanga.
<laughs>
I to nie jest tak, to jest też dobry moment, żeby o tym powiedzieć. To nie jest tak, że my uważamy, że wszystkie inne pojazdy są złe.
Nie, jak najbardziej nie, a taką klasyczną motoryzację w szczególności cenimy.
No właśnie, to bardzo, bardzo, bardzo trafnie to ująłeś, bo my jesteśmy takimi, można powiedzieć, normalnymi świrami motoryzacyjnymi, ponieważ nie zamykamy się tylko i wyłącznie na motoryzację spalinową. Jak widać, idziemy też z duchem czasu, nie mamy nic do silników spalinowych, obydwaj je lubimy. A i też silniki elektryczne i pojazdy elektryczne, jak widzicie, wzbudzają w nas nawet takie małe coś, a potrafi wzbudzić sporo pozytywnych emocji, na przykład podczas takiej jazdy.
Uważaj.
<laughs> Widzę, widzę, hamujemy. <laughs> Jak widać, hamulce dobre.
Tak, Paweł tutaj testuje troszeczkę chyba moją...
<laughs> Cierpliwość <laughs> i odwagę.
Tak.
<laughs>
Ale jak już poruszyłeś temat bezpieczeństwa, czy zacząłeś poruszać hamulce. Hamulce są tutaj hydrauliczne. Mamy ten hamulec nożny. Czyli tak naprawdę za naciśnięciem pedału hamulca wszystkie koła nam hamują.
To jest system właśnie CBS. Ale też nie zapominaj o tym, że przy lewej ręce mamy dźwignię hamulca i tutaj już jest tylko i wyłącznie hamujemy hamulcem przednim. Tutaj jak mamy dźwignię hamulca przedniego, to jest jeszcze też w tym miejscu dodatkowa taka blokada, więc tak na dobrą sprawę mamy drugi hamulec ręczny.
Dobra, co masz z lewej strony na kierownicy?
Z lewej strony na kierownicy, tutaj mam klakson, którego teraz nie będę używał, kierunkowskazy, których właśnie muszę użyć, ponieważ będę zmieniał pas. Jeszcze z lewej strony, jeżeli mówimy, to mam też lusterko, które pokazuje bardzo dużo. Nie ukrywam i bardzo dobrą widoczność mam z tyłu. Wracając do przycisków, wcisków, to mam też tutaj przy lewej ręce, przy kciuku mam od awaryjnych. No i tutaj światła długie, krótkie, których na ten moment nie będę pokazywał. Prawa strona. Tutaj wielkiej też filozofii nie ma, no bo są tak na dobrą sprawę najprostsze rzeczy, które mogą być do użytkowania takiego pojazdu, czyli włącznik świateł. Tutaj mamy jeszcze dodatkowy klakson oraz guzik do zmiany biegów. Niżej idąc, mamy tak na dobrą sprawę panel do ogrzewania i do sterowania pojazdem. To samo mamy z lewej strony, tylko że jest to panel do sterowania multimediami. Pawle, tak w sumie sobie jedziemy przez ten Wrocław i mam do Ciebie pytanie, ponieważ ja prowadzę, to jestem z przodu. Jak przy moim ustawieniu fotela, jaką pozycję masz z tyłu? Wygodnie, czy jest za ciasno? Szczerze.
Ja tutaj mam mega dużo miejsca i teraz postaram się wam to jakoś pokazać. Poczekajcie.
Spójrzcie. Teraz mam nogi złączone specjalnie, kolanami dopiero gdzieś delikatnie zaczynam zahaczać, czy dotykać tutaj oparcia, ale to nie jest tak, że opieram, tam jeszcze cały czas mogę sobie dłonią wcisnąć, natomiast żeby było mi wygodniej, o cyk, tak sobie siedząc, mam tutaj sporo zapasu na nogi. Tutaj jeszcze z boku mam ułożony plecak z gratami, spójrzcie, pod nogami mam jeszcze statyw, butelki z wodą, tutaj mam jeszcze trochę miejsca, także absolutnie mi z tyłu miejsca nie brakuje. Jeśli chodzi o wsiadanie, wysiadanie, tutaj też nie ma jakiegoś kłopotu, zresztą później to Wam pokażemy. A Paweł, no dobra, to jak już wiemy, że ja mam wygodnie i mam tutaj bardzo dużo przestrzeni.
No.
A, jeszcze o jednej rzeczy nie powiedziałem, nad głową, słuchajcie, zobaczcie, nad głową tutaj może nie ma tego miejsca jakoś nadmiernie, ała. Może nie ma tego miejsca gdzieś nadmiernie dużo, ale te 5-7 cm jest, więc nawet jakbym miał czapkę w zimie z pomponem, to sobie gdzieś tam znajdę na to wszystko miejsce.
Przepraszam.
Dobra, Paweł, jak już chwileczkę stoimy, zobaczmy, jak ty tam siedzisz.
No powiem Ci tak, kolana mam tutaj dosyć daleko. Pozycję rąk mam wygodną. Tutaj mam mniej więcej kąt prosty. Oparcie jest ok.
W ogóle w tych samochodach, czy w tych pojazdach, tak, już się tak rozpędzam, w tych motorowerach mega mi się podobają te fotele, bo one są takie lekko kubełkowe, o takim zacięciu lekko sportowym, no po prostu są fajne.
W samochodach, motorowerach. Dobra. No. Zobacz, jedziemy teraz po nierównej drodze. Nie mogę powiedzieć, żeby to zawieszenie jakoś tam biło na kierownicy. Wiadomo, że jakieś większe dziury po prostu omijam. No ale nie czuję jakichś drgań. Jak u ciebie, jak siedzisz.
Co ja tak zastanawiam się, do czego to porównać. I moim zdaniem jest troszeczkę mniej komfortowo niż w zwykłym aucie osobowym, ale nie mogę powiedzieć, żeby było niekomfortowo. Jest więcej niż akceptowalnie.
Jedno, co muszę, że tak powiem, przyznać, to jest troszeczkę głośniej. To zawieszenie odrobinę głośniej pracuje niż w klasycznym samochodzie, no ale jakby nie patrzeć, tak na dobrą sprawę, to jest motorower, dokładnie, więc
To jest motorower. To nie ma takiego wygłuszenia jak w samochodzie osobowym, zatem to nie jest też dobre porównanie do takiego motoroweru zadaszonego do samochodu, tak, do osobówki, bez względu na to, z jakiej klasy weźmiemy ten samochód.
osobówki.
Także ja bym zakończył tutaj temat w tym miejscu, że jest dość komfortowo. Tak, to nie jest niekomfortowa jazda.
Mhm. Trzeba numer rejestracyjny wpisywać?
No i mandatu nie wyłapiemy. Super, dzięki. No. To jemy i jedziemy dalej.
No i Paweł będzie startował z lewego pasa, zaraz zobaczymy. Raz, dwa, trzy, zielone.
Dawać zielone.
No, zaklęcie nie działa.
<laughs> O, teraz może coś się wydarzy? Albo i nie. Jest. Proszę bardzo. Niepokonany. Jak Kubica.
No ale przyznajmy, że od zera do tych 45 km na godzinę, czyli do prędkości maksymalnej, jaką jedzie ten pojazd, naprawdę całkiem żwawo to przyspiesza. A nie jest zawali drogą.
Mhm. No powiem ci szczerze, Pawle, kurde, ja nawet nie mam jak rozwinąć maksymalnej prędkości.
No właśnie, nie masz jak rozwinąć maksymalnej prędkości. Jedziemy teraz 30 km na godzinę w miejscu, gdzie można jechać 50.
I nawet Lexus przed nami jedzie tylko odrobinę szybciej.
Ten zaraz go dogonimy, to nie problem. Ja po prostu zachowuję bezpieczną odległość. Tylko że nie ma co go już doganiać, bo światła są.
Czerwone.
Tak jest.
Czyli co, tak naprawdę tym pojazdem właśnie pokazujemy, że spokojnie możemy poruszać się po mieście, nie będąc zawali drogą na tej mieście.
Jedziemy po prostu normalnie.
Tak, ani szybciej, ani wolniej.
Naszą przejażdżkę kontynuujemy po Wrocławiu i zajechaliśmy pod budynek Panoramy Racławickiej, który znajduje się tutaj za nami. Obok mamy też bramę ceglarską, także troszeczkę ciekawostek na temat Wrocławia, ale nie o tym nasz program. Nasz program jest, <laughs> no nie, nasz program jest stricte bezpośrednio o naszych pojazdach.
Nie?
No i co do pojazdu, to mam do Ciebie pytanie, jak wrażenia jako pasażer?
Takie same jak w przypadku innych trójkołowców zamkniętych, czyli komfort na tym samym poziomie, ani mniejszy, ani większy. Nad głową mam miejsce, pod 4 literami mam miejsce, mam na czym siedzieć, pasy bezpieczeństwa, więc nie muszę jeździć w kasku. No i to chyba najważniejsze rzeczy.
Mhm.
A jak to by się jechało z przodu?
No powiem Ci tak, pozycja wygodna, ten fotel taki a la kubełek, jak wspomniałeś wcześniej, no też wygodny.
Ten fotel w ogóle jest jedną z najlepszych rzeczy z przodu. To jest moje zdanie, prywatne, osobiste.
Bo druga najlepsza rzecz z przodu to ja wiem.
Ale skoro uważasz się za rzecz, to okej, to proszę cię bardzo. W środku, jeśli chodzi o ten fotel, to jest super sprawa i to mi się w ogóle bardzo podoba. No i z przodu też są oczywiście pasy bezpieczeństwa, co pozwala nam na to, żeby kask zostawić w domu, w garażu, gdzieś tam, gdzieś tam.
Oczywiście, że tak. Gdziekolwiek.
Niekoniecznie musimy go mieć wewnątrz pojazdu. Powiedzieliśmy sobie, czy wspomnieliśmy już o bezpieczeństwie, zaczęliśmy ten temat bezpieczeństwa, ale ciężko nam było tak naprawdę pokazać Wam, bo hamulce wystarczy powiedzieć, a jeśli chodzi o drugą kwestię świateł, to ciężko pokazać to z wewnątrz pojazdu. Tutaj mamy oświetlenie LEDowe z przodu, z tyłu, dzięki czemu oszczędzamy energię, a przy okazji to oświetlenie jest absolutnie wystarczające do poruszenia się na co dzień.
Słuchaj, wiesz co, bo miałem ostatnio pytania, jak byłem na jednym z ekozlotów, gdzie mieliśmy okazję prezentować ten pojazd. Wiele osób pytało się mnie, co się dzieje, albo jak ten pojazd zachowuje się w trakcie wypadku. No i tutaj pragnę wszystkim widzom powiedzieć, że pojazd tak na dobrą sprawę jest na stalowej ramie, dzięki czemu w momencie, nie wiem, czy uderzenia czegokolwiek, czy czegokolwiek innego, chroni nas ta stalowa rama, więc żeby Was to nie zwiodło, pojazd nie jest cały z plastiku, tylko pod spodem ma stalową ramę, więc możecie tutaj być pewni.
Elementy konstrukcyjne, tak?
Tak, dokładnie.
I to wygląda tak samo jak w zwykłych pojazdach, w zwykłych samochodach, gdzie też tak naprawdę blacha nas nie chroni, chroni nas systemy bezpieczeństwa czy konstrukcyjne systemy bezpieczeństwa. Także tutaj myślę, że wszystko jest jasne.
No,
<laughs> I tym płynnym sposobem przechodzimy do ostatniej części naszego programu, naszego odcinka. Plusy, minusy. To rozumiem, że ty chcesz plusy, bo widzę, że jesteś rozpędzony do nich jak ten Ariel 3.0. Proszę cię bardzo, zaczynaj.
na plus zdecydowanie przyspieszenie. Bardzo fajnie startuje ten pojazd spod świateł. Nie mogę powiedzieć, jest dynamiczny. Na plus według mnie zostało w nim poprawione zawieszenie, jest odrobinę sztywniejsze, dzięki czemu w mojej ocenie pojazd lepiej pokonuje zakręty w porównaniu do poprzedniego, jakiego testowaliśmy. Co mogę jeszcze o nim powiedzieć? Na pewno na plus to jest bateria sama, 80 Ah, ponieważ jest większa niż w poprzednim modelu Ariela. Tamta miała 58. No i też co przekłada się bezpośrednio na zasięg, bo też jest zdecydowanie większy. Pawle,
Minusy.
jego wady, tak.
Jakie minusy? Słuchajcie, ja musiałem go podłączyć do ładowania, żebyśmy mogli sobie pojeździć i minusem, znaczy musiałem szukać ładowarki, podpinać ją i dalej. Jakby ta ładowarka nie mogła być tu wbudowana. Tu mamy tyle przestrzeni w środku, że ta ładowarka naprawdę mogłaby być wbudowana i uważam, że to jest pewnego rodzaju minus. Ładowarkę możemy zgubić, a w samochodzie jakby była wbudowana, byśmy jej nie zgubili.
Słuszna uwaga.
Najwyżej mogliby nam ją ukraść razem z tym autem.
No to właśnie.
Znaczy autem, może z całym pojazdem.
Tak.
To jest jeden minus. Drugi minus to jest taki, że pojazd ma trzy koła i ma to swoje plusy, ale ma też swoje minusy. Jazda taka, jak gdzieś tam Paweł sobie tak slalomem pojechał, przysparza dużo emocji i nie każdemu to musi się podobać.
Mhm.
Ja nie mam nic przeciwko temu. Ja lubię jeździć na motocyklach. Dla mnie kłaść się na motocyklu gdzieś tam na zakrętach to jest frajda i przyjemność. Natomiast to niekoniecznie musi się każdemu spodobać. To jest to. No i trzeci minus, muszę coś wymyślić na szybko. Nie mamy z tyłu wycieraczki na szybie. Żeby było trzy chociaż, to dobijam tą wycieraczkę. No umówmy się, skoro jest szyba z tyłu, mogłaby być tam zainstalowana wycieraczka. Tym bardziej, że akurat miejsca na panelu sterowania, na ten włącznik wycieraczki, to nam nie brakuje.
No to ja ten minus przerodzę w plus, ponieważ ta szyba może i nie ma wycieraczki, ale za to jest uchylana z tyłu, więc dzięki temu mamy lepszy przepływ powietrza w takie upalne dni jak dziś na przykład.
I tak, to jest rzecz, którą ja mogę akurat tutaj potwierdzić, bo jak siedziałem z tyłu, no szyby prawa, lewa były uchylone, na górze szyberdak był otwarty i z tyłu nawet w tej chwili jest zostawiona szyba uchylona. Z tyłu jest tornado, także jeżeli kobieta ma jakąś taką wyszukaną fryzurę, to ona może wyglądać w różny sposób po przejechaniu kilku kilometrów. <laughs> Niekoniecznie tak, jak wyglądała w momencie, kiedy kobieta wsiadała tam z tyłu.
I tym oto pozytywnym akcentem kończymy nasz program. I słuchajcie, serdecznie, serdecznie dzięki, że z nami jesteście. Zachęcamy Was do lajkowania, do komentowania. Jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, to pamiętajcie, żeby suba, tak jest.
Dajcie suba. Paweł się udziela na Instagramie jeszcze. Na Instagramie też znajdziecie kilka jakichś tam skrótów innych pojazdów, kilka przebitek. Także zajrzyjcie, bo tam Wielki Paweł też bardzo mocno właśnie działa.
I TikTok, w sumie też na TikToku jeszcze.
I TikTok, tak, i na TikToku. I tym pozytywnym akcentem żegnamy się z wami. Siema! Rzeczą, której nie powiedzieliśmy, a w którą jest ten pojazd wyposażony, to kamera cofania, która zdecydowanie ułatwia nam poruszanie się wstecz, dojeżdżanie do krawężników, samochodów, do których parkujemy tyłem i w sumie do wszystkiego, co się znajduje za nami.
Pozwól kamerę na chwilę. Zaraz zobaczymy, czy działa. Zapraszam Cię z tyłu, Pawle. O, a kto to? <laughs> Patrz, przechylam się i on skręca. <laughs> Jak na motocyklu. <laughs> Ty, jaka beka! Ja naprawdę nie ruszam kierownicą.